Witajcie, moi kochani, jak mówiłem wcześniej, kiedy był film z pustelnikiem, znajdujemy się na plaży Emplisi Beach. Teraz chciałbym Wam pokazać dokładniej i ocenić ją, dlatego że wcześniej głównym bohaterem był nasz pustelnik, ale jeszcze raz Wam pokażę, jak ona wygląda. Coraz więcej turystów. Ogólnie powiem Wam, że zacznę od tego, że ta plaża ma bardzo krystaliczną wodę i że naprawdę gdy się nurkuje, to dobrze widać. Pokażę Wam. Tutaj naprawdę ona jest bardzo przejrzysta. Możecie nawet tutaj kamyczki zobaczyć. A w przeciwieństwie do Myrtos, bo ogólnie tutaj Fiskardo i... No bo Fiskardo to jest ogólnie miasteczko i ma kilka plaży. I ogólnie te plaże ma się wątpliwość, która jest lepsza, czy to jest Myrtos, czy to jest Fiskardo. No według mnie na razie Fiskardo i zaraz Wam powiem dokładnie dlaczego. Drugi fakt jest taki, że naprawdę są niesamowite warunki do snurklowania, czyli pływania z rurką i maską. Naprawdę jest rafa koralowa, tam można dopłynąć aż tam daleko do tych bojek, nawet na 10 metrów głębokości tam było, tak mi się wydawało. Także są piękne kamyczki i muszelki. Pokażę Wam takie, które zebrałem. Już tylko przekierowałem kamerę na siebie. Takie między innymi są kamyczki, bardzo mi się podobają, bo ja najbardziej lubię takie, które mają kilka kolorów, bo takie są moje ulubione. Tak. Tu na przykład. Tu na przykład. No ogólnie spójrzcie, tylko przewrócę kamerę. Ogólnie tu jest tego wiele. Jeszcze miałem jedną muszelkę. Takie są małe na przykład też. Aż ledwo ją widać, aż się rozmazuje. Ale tak wygląda. No i ogólnie mniej więcej takie mam zbiory. O, i jeszcze taką muszelkę, jak się snurklowało, to się na taką natrafiło. No i oczywiście pamiętajmy o muszelce z pustelnikiem.
Którą wypuściłem, bo po prostu tego pustelnika nie dało się usunąć, no bo on w końcu żyje z tą muszlą i po prostu znowu wrzuciłem go do wody na kamień, czyli dokładnie ten kamień, na którym go znalazłem. Ale jedną też z ważniejszych wieści na tej plaży jest to, że mamy obiekt gastronomiczny oraz naprawdę, powiem Wam, jest super parking. Mamy samochód, który stoi w cieniu. Tam mamy też ten obiekt gastronomiczny, czyli tam budkę. Ale nie będę przechodził, bo musiałbym się przedzierać przez samochody. Tutaj z kolei jest nasz samochód. No i ogólnie powiem Wam, że jak są wątpliwości, która plaża jest lepsza, tutaj te plaże Fiskardo, czy te plaża Myrtos, to uważam, że ta plaża jest o wiele lepsza. Przede wszystkim te kamyczki nie są tak duże. Gdy się siadało na plaży Myrtos, nawet koc w ogóle nie amortyzował tego. No i po prostu jak się siedziało, żeby na przykład wyschnąć od pływania, to się trudno siedziało. Tutaj jest to o wiele łatwiejsze i na tej plaży po prostu czuję się o wiele bardziej komfortowo. Tymczasem pożegnam się z Wami, a zobaczymy się już niebawem. Cześć!